Zobacz, drogi widzu, co zrobiłem. To jeszcze będzie popularny samochód. Zapamiętaj moje słowa. Jak wam będzie ktoś powtarzał, że te wszystkie samochody są bardzo drogie i nie da się nic tanio zrobić, no to tutaj macie przykład, że da się. Samochód jest pomalowany wałeczkiem, góra jest pomalowana na czerwono, dół jest pomalowana na biało, naklejka tu przyklejona przez środek, żeby było o czym mówić, żeby było co komentować. Dodatkowo są poszerzki, mega tanie rzeczy, dodatkowo naklejone losowo naklejki na samochodzie, żeby coś się działo, żeby nie było tak po prostu łyso. Do poszerzek oczywiście są dopasowane koła, tak żeby było na równo. Tutaj idealnie, żeby fajnie wyglądało. Spoiler tylnej klapy, rajdowo, wyścigowo, driftowo, tuningowy. Nawet tutaj w środku mamy hydrołapę, którą możemy sobie pociągnąć. Jest zaspawany dyfer, wycieraczki są do wymiany. Ma założony skręt, no to można powiedzieć, że to jest profesjonalna sprawa, czyli żeby te koła się bardziej skręcały, żeby można było sobie latać bokiem, a w całokształcie samochód kosztował tak naprawdę parę groszy, słuchajcie, z rzeczy, które podniosłem tam w garażu z ziemi. Ten samochód tak naprawdę jedną nogą już jechał na złom. Tylko jechał, ale w ostatniej chwili zawrócił i jest teraz tutaj w tym momencie. Daj znać, co myślisz i jak ci się oczywiście podoba.